There's no time machine, the future's just a dream. When you gonna wake up? Wake up, wake up, wake up, wake up. All the time you wasted, so easily persuaded. Life is flashing by, live before you die. Are you gonna take it? All the time you wasted, acting dumb and getting faded. Grains of sand in an hourglass. Time slips away so fast. A second hand ticks away.
Ładunku to drugie, a TaZ nagle jakieś hedziki rozdaje, co tu się dzieje? Finalnie jedna strata i chyba na tej jednej Honoris to wszystko zakończy, chociaż nie, Morels! Co on tutaj jeszcze wyprawia? Zobaczmy, że rotacja jest mocno spóźniona. Szansa na podniesienie jeszcze lepszej broni. Ale to byłby błąd Honoris, gdyby taką rundę przegrali.
Morels teraz z M4, proszę bardzo, kolejna eliminacja i już wie, gdzie jest TaZ. Teraz wychylenie Morelza i proszę bardzo, jednak Illuminar.